Witam wszystkich. W tym filmiku zabiję dwa burery w grze Stalker Zew Prypeci. Zapraszam was do oglądania. No więc go. Latara on. Trochę szybciej. To jest to pomieszczenie. Ale zanim tam wejdę, zgaszę latarkę i powiem wam, gdzie to pomieszczenie się znajduje. Tutaj. W drugiej lokacji w grze. Okolice fabryki Jupiter. Na północ od tej fabryki, na południowy wschód od tych kamieniołomów i na wschód od tego zbiorowiska anomalii. Zmienię rodzaj pocisków, bo te burery to są naprawdę mocne. I idziemy. Używają telekinezy, więc... Wow. Więc trzeba uważać. Wyczerpanie nie pozwala ci iść dalej. No tak. No dużo to ja im nie zrobiłem. Praktycznie nic nie zrobiłem. Dostałbym czymś, tylko ciekawe czym. Gdzie ten burer? Tu. No, dwa tam są, więc... Łap. No ciekawe. O, przeżył. Wow. No, wyrwał mi broń z ręki. Bardzo ci dziękuję. Gdzie ta broń poleciała? Na dół pewnie. Jest. Ja schowam to, żeby mi nie wyrwał. I się wyleczę. Dobra, teraz z noża. Dawaj. No przestań się. Dobra, nie żyje. Teraz drugi burer. Przeładuję to. No, widzi mnie, a ja jego nie. Gdzie ty jesteś? No gdzie on zwiał? Znowu? Tu leży martwy. Tu gdzieś jest. Tu. Dobra. No prawie. Hej, mistrzu Joda, nie uciekaj. Nie żyje. Drugi burer nie żyje.
Udało się. No, to mój eliminator. Jeszcze tylko wam pokażę, jak strzela A K M siedemdziesiąt cztery dwa, bo jeszcze wam nie pokazywałem. Nie miałem okazji. Tak strzela. To mój narkotyk, jak coś. Potrzebuję jeszcze więcej, więc ten sobie łyknę. No. I tyle starczy. No. I to było zabicie dwóch burerów w grze Stalker Zew Prypeci. T H X for watching.